Witam. Czytałem wasze komentarze, jest ich bardzo dużo, ale bardzo dziękuję wam za to, że wspieracie mnie. Piszecie, jakie mam tam błędy. O. Dzisiaj nagram filmik o pewnym modzie. Nie wiem, jak wiele osób zna, jest bardzo polecany. Dobra, no i czekamy znowu. Tak jak wczoraj. Bardzo Wam dziękuję za 24 subskrypcje, za te wyświetlenia. Okej, i mamy. Trochę pada deszczyk, ale to nic. Ten mod polega na samolotach i autach. Tutaj zbudowałem już sobie lotnisko. Tam mam dalej lotnisko. I wchodzimy sobie w bronię i zjeżdżamy na dół. I mamy tu różne, przeróżne pojazdy, samoloty. Ja sobie wezmę ten. Pyk. I zjeżdżamy na górę i bierzemy te paliwo. Nie te, tylko te. Ja sobie tu postawiłem taki iksik. Pyk. No niech będzie. Wsiadamy, klikamy E i pakujemy. I teraz przytrzymuję... Ojej, kliknąłem Shift. Shiftem wysiadamy. I teraz przytrzymując spację, macie tak na dole i kamerkę wolę do góry i wtedy leci. Tutaj się tak zrobiłem. No i lecimy. Akurat różne samoloty są różnie szybkie. Nie polecam szaleć kamerą, bo jest to trochę problemowe po tym, jak próbuje się lądować. Chodź i jesteśmy już blisko. Ojć, ojć, ojć i lądujemy. No. Więc tu już wylądowałem i dopóki nie jedziemy, dopóki jedziemy, to wtedy jeszcze można skręcać, a jak stop, to już nie skręcamy, tylko kamerka nam lata. O, tam jest mój ludzik. No i lecimy. Zaraz wam, jak dolecimy tam, pokażę wam nowe, inne samoloty. Tak nie do chmur, bo później przegapię moje lotnisko.
W ogóle nie wiedziałem, że aż tyle osób spodoba się po prostu spodoba się mój filmik, no. Myślałem, że to zwykły taki byle jaki, a jednak wam się taki podobają. I dziękuję bardzo za to wam. Okej, wysiadamy, niszczymy sobie tego. Tu wypada paliwko i samolot. Paliwko się trochę zużywa, ale dosyć długo. No i mamy takie. Mamy co prawda bardzo dziwne UFO. Mamy różne samoloty. To jest taki szybki, ale malutki. Tutaj mamy też helikoptery. Mamy też takie... O, auta mamy. Tego jeszcze nie wiem, co to jest, ale takie latające, taki dron, w którego możesz wsiąść. Mają takie podobno coś wymyślić. Balony. No i taki też sobie wezmę. O taki, o. Najpierw polećmy tam na górę, bo tutaj mam dla helikopteru. I naprawiłem to, że widać już mi tu na dole ten pasek z rzeczami. Lecz dźwięku jeszcze nie naprawiłem. Dźwięku, przepraszam za to, ale na trzeci odcinek, który będzie jutro, raczej mi się uda. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ej no, nie chcę się ustawić, ale okej. I lecimy. Spacją lecimy do góry i W, D, A, C, W, D, A, C. Skręcamy. Pyk. A jeżeli kliknie się dwa razy spację, to wtedy, no macie tu napisane, nie wiem co tu pisze, że no stoimy w powietrzu. Lubię helikopter, bo można nim fajnie driftować pomiędzy te. O, tutaj można polecieć. I lecimy. Uważaj, nietoperzu. I przelecieliśmy. Teraz lądujemy.
Dobrze. Wysiadamy, niszczymy. Teraz to. Pik. Mówiłem, taki ala dron. Wsiadamy w niego i lecimy. I tak samo. Tylko nie wiem, czy szybciej nie leci przypadkiem. Powiedzcie w komentarzach. Podoba. Co chciałem powiedzieć? A, że bardzo lubię czytać to, co o mnie piszecie, bo piszecie bardzo miłe rzeczy.
A few moments later.
Tutaj mamy auto. Wygląda jak Lamborghini. A może coś innego? O nie, nie zapomniałem paliwa. Wysiadka. Ja tylko po paliwo. Udało się, dzięki. <clears throat> Auto jest bardzo szybkie. Tylko słaba widoczność jest w nim, bo teraz jest odpalone. Słyszycie zresztą silnik. Ja nie słyszę, bo mam wyciszony. No i dosyć szybkie to jest. Fajne, że można jeździć tak po łąkach i łopa. Oj. O. Tutaj jedziemy do następnego lotniska mojego. Poprzedniego. Ojć, chyba się nie zmieścimy. I na górę. Więc bardzo polecam tego moda. Jest on dosyć nowy. Niestety nie wytłumaczę wam, jak się buduje te auta, bo na survivalu trzeba te auta i te wszystkie samoloty budować, a ja nie wiem, jak to się robi. Poszłem na łatwiznę z kreatywem. Ale fajnie się to robi na kreatywie, bo no widzicie, no zbudowałem taki fajny ten. O tutaj. Tutaj zaraz, tutaj zbuduję mój garaż, no. No i co jeszcze? Chciałem powiedzieć, że na następny filmik robię z One Blocku. Znacie ten mod? One Block? Tego moda posiadam, ale pojutrze już robię z nowego moda, którego kupię.
Możecie wpisać w komentarzach, jakiego moda kupić. Ja bardzo chciałem kupić moda z Secret Roomami, że takie na przykład klikasz w drzewo, ono ci się otwiera i możesz tam zrobić bazę. Ale wybierzcie, jakie mody chcecie, bo jest ich naprawdę dużo. Jakby co, to gram na Bedrocku, nie na Javie, bo dużo ciężej mody się wkleja na Java. Więc poszłem sobie do Bedrocka. Bedrock też nie jest taki zły, co nie? Ile to już? 10 minut. Okej, już 10 minut trwa. Dobra, teraz sprawdź. A jeszcze tym samolotem nie poleciałem. Pyk. Taki stary samolot. 221. Ja takie samoloty lubię, takie stare. Są fajne. Uwaga. Pierwszy komentarz, który widziałem, to było, że ktoś napisał, że też się nazywa Jan. To pozdrowienia dla drugiego Jana. I zaraz tu puszczam do góry i puszczamy gaz. O! Wlecimy? Lecimy. Co? No i w tej chwili powinien być mem. W tej chwili powinien tak wyskoczyć.
Oh my God!
No i lądujemy. Ja nawet puszczam. I wylądował. Pięknie wylądował. Padamy. Albo nie, lecimy. Ostatnio miałem taką śmieszną sytuację, że leciałem sobie, jak to się nazywa? Piszcie, jak to się nazywa ten, jak się nazywa ten samolot, który lata tylko po wodzie, tylko po wodzie. No właśnie takim leciałem i wylądowałem na lotnisku i wtedy się kapnąłem, że on nie może lądować na lotnisku, bo on jest wodny przecież. I dałem sobie do uświadomienia, że przecież jak jest wodny, nigdy nie można tutaj wylądować dobrze. No.
Ej. No i wtedy powiedziałem, że to czas już startować, a okazało się, że nie może, bo utknął na lądzie, czyli na moim lotnisku. Zaraz wam ten samolot pokażę. Tak myślałem, że lecimy tylko do góry. Ojej. O, dobra, puszczamy. Puszczamy, ja nic nie tykam. I wylądowaliśmy pięknie. A nie tu. Oj, strzałkę zniszczyłem. Biedna strzałka. <laughs> Gdzie to jest? O czym ja mówię? A, dobra, o tym samolocie, który lata tylko po wodzie. No nie tylko. O, i właśnie tym. Tym leciałem. <clears throat> Tym... Ojej, coś mi... Tym leciałem. No i właśnie to zrobiłem. Teraz się kapnąłem. Janek. Na wodę. Wczoraj widziałem, że dwie osoby pisały o tym, jak mówiłem, czy da się ten elytrę zrobić. Jedna napisała tak, jedna napisała, że nie da się, a druga napisała, że da się. I tak się zaśmiałem, bo nie myślałem, że poruszycie ten temat o elytrze. Akurat to najmniej poruszany przeze mnie temat. O, i teraz możemy polecieć. O, i to tylko po wodzie. Do góry! Co się dzieje? O dobra, to leci już, leci już. Dobrze, teraz lecimy tu. I tam jest jakieś pobliskie jeziorko chyba. Gdzie moje? Tu jest mój, żeby nie wylądował, proszę. Oj, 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 nie ląduj, nie ląduj. Dobra, lecimy. Teraz namierzyłem i lecimy. I cały czas trzymam spację. Nic nie robię, tylko spację trzymam.
No idź tutaj. Co tu? O, dobra. Czyli tu jest moje lotnisko. I tu jest moje drugie lotnisko. Nie no, tam nie wyląduję w tej wodzie. O, i tu jest woda. Chyba za mało. A tu jest taka woda? Czy taka wystarczy? Tak. Tu jest... Była wioska. Była wioska. Nie ujrzałem, jak została zaatakowana. Ale znalazłem tam kowala i miał 2 diamenty, o dziwo. Dlaczego nigdy nie mogłem... Jak znalazłem kowala, to nigdy nie miał diamentów. A ten opuszczony miał dwa diamenty. Czekaj, ja muszę... O, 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 o. O, rybki. Cześć, rybki. Cześć. No okej, no to zostawiamy ten samolot tu. I lecimy dalej. Lecimy dalej. Lecimy moim magią. Ne. O, widzisz? Ten samolot nie musi być postawiony, a i tak umie stać na wodzie. Puh. To znaczy czasami tam tonął, ale tylko na chwilę. Nic nie jest idealne. Jak myślicie, wydrążyć dziurę tam w środek, żebym miał większy garaż, czy zostawić tak i po prostu to zabudować? No to na pewno muszę zniszczyć, bo to zabiera dużo, ale czy wydrążyć tam dalej tak jak tu, tylko że to jest takie na triki, lecz nigdy mi to nie wyszło. To znaczy nigdy nie udało się mi tu wlecieć. Okej, no to tu postawimy helikopter, niech tu se stoi. No ale aż tak to nie. Aż tak wychodzi to nie może. O, idealnie, no perfekto. Tutaj miał być, tutaj zrobię zamknięcie i tu będzie taka dziura, bo tędy będzie wylatywał on. A tutaj, jeżeli chcecie, to będzie...
Może garaż na auta? Powiedzcie, czy tam będzie garaż na samochody, czy na samoloty? Samochody, samoloty. No dobra, no to już was wiele zapytałem, przedstawiłem wam ten mod. Inne auta i pojazdy możecie sobie wy sprawdzić. No to żegnam. Widzimy się jutro. Pa!